No ja wiem, że tutaj schodzimy do wspólnego mianownika, ale każdy proces charakteryzuje się innymi czynnościami. Czyli to też jednym z powodów może, w, w którym my nie możemy zajść w ciążę, czytaj kobietę, jest dieta. Rozumiem też, że w momencie też, kiedy kobieta zachodzi w ciążę, też ta dieta powinna się czymś charakteryzować.
Tak, powinno być dużo błonników, żeby odżywiała, minerałów, witamin i tak dalej.
I plemniki. Nie wiem, to...
No żeby zajść w ciążę, tak. A to chłopak to samo do zrobienia, tak, bo to jaki on materiał genetyczny przekaże, tylko że u chłopaka na bieżąco powstają. Jego styl życia, on w ciągu trzech miesięcy może sobie podreperować tą jakość plemników. No już tam szału nie będzie, jak miał jeden czy dwa procent, ale ilość, ruchliwość to można poprawić. Warunki do życia na pewno. Natomiast tutaj z płodnością jest taki temat, że jeśli w tej diecie jest stan zapalny w jelitach, to głównie chodzi o tą nieszczelność, jakbyśmy chcieli głębiej poszukać, tej bariery jelitowej, bo jest nieprawidłowa mikrobiota, no to wtedy często jest stan zapalny również i tarczyca, ona lubi być za mała, niedoczynna i objętość jej się zmniejsza i temu towarzyszy wysoka prolaktyna. A wysoka prolaktyna zmniejsza poziom gonadotropin, L H na przykład. I wtedy masz dużo cykli bezowulacyjnych i nie masz progesteronu. Jak nie masz owulacji, no to w ciąży nie zajdziesz. Albo policystyczne jajniki przy insulinooporności. Także tych przyczyn jest sporo, ale zawsze kilka ma związek to z dietą, bo tam się zaczyna ten stan zapalny. Czyli insulinooporność na przykład, też stres, nieprawidłowe odżywianie i tak dalej. Czyli ja chciałem powiedzieć, że ta prolaktyna jest tutaj kluczowa przy braku owulacji u dziewczyn. Czy by to zbadać, czy po metoklopramidzie ocenić, bo wielu dziewczynom udało się zajść w ciążę. Tylko ja bym wolał, żeby ona naturalnie zaszła. Naturalnie też tą prolaktynę można obniżyć. <laughs> Są takie sposoby. Niepokalanek, od razu powiem B sześć, magnez, yy, yy, ogarnąć stres i tak dalej. Ale od wyrównania tego błonnika mikrobioty omega trzy i witaminy D trzy to trzeba by było zacząć.
Mhm. A w jaki sposób w takim razie mężczyźni, nie w kontekście nie tyle plemników, ale w jaki sposób mężczyźni mogą podnieść swoje libido, witalność, energię, cieszyć się ży- życiem seksualnym?
Dokładnie, idealne pytanie. To ma też związek z tą prolaktyną i z kortyzolem. Wysoki poziom kortyzolu, wysoki poziom prolaktyny, który chłopak sobie robił U S G, obniża poziom gonadotropin tego L H, F S H, co u dziewczyn powiedziałem. I ma mniej produkcji testosteronu w jądrach chłopak. A co wzrasta? Czyli musi ogarnąć ten stres. A co powoduje wzrost testosteronu w jądrach? Aktywność fizyczna, duże mie- grupy mięśni, jak sobie przysiady robi czterogłowy, jak pracuje, aktywność fizyczna co drugi dzień. A to też obniża poziom kortyzolu przy okazji. No i możemy zbadać. Całkowity testosteron to on tylko pokazuje, co jest, co ma w magazynach facet. Natomiast musisz zbadać wolny testosteron, bo ten wolny działa. I tam nieraz jest rozbieżność. No jak masz tego wolnego za mało, no to trzeba wszystko zrobić, żeby ten testosteron podnieść. Obniżyć poziom stresu, prolaktyny, jeśli jest za wysoka taka przyczyna. No na stres to my mamy wpływ, ale y, m, można też suplementować w sytuacjach, kiedy jest hipogonadyzm, kiedy masz za mało tej produkcji testosteronu. No bo od tego zależy w ogóle u chłopaków pewność siebie, wiesz, taka po czterdziestu, czterdziestu pięciu lat, pięćdziesiąt, żeby podejmować decyzję, żeby inicjować seks, żeby mieć dobre libido, to ten testosteron jest potrzebny.